Prezydent Radomia zatwierdził rozstrzygnięcie otwartego konkursu ofert na realizację zadania z zakresu rozwoju sportu na terenie gminy miasta Radomia w 2015 roku. Na dotacje w ramach dofinansowania miasto przeznacza potężne pieniądze ze swego budżetu, sięgające łącznie 1 600 000 złotych.
Podział pieniędzy w tym roku jasno wskazany. Dostali praktycznie wszyscy, którzy złożyli prawidłowe oferty, natomiast najwięcej dostały kluby trenujące młodych ludzi w dyscyplinach najpopularniejszych, czyli w piłce nożnej, koszykówce i siatkówce. To są sporty, które uprawia najwięcej młodych sportowców i liczymy na to, że dzięki wsparciu z Urzędu Miasta ci młodzi ludzie w przyszłości będą występowali na boiskach, mamy nadzieję, ekstraklasy w barwach czy to Rosy, czy Czarnych, Radomiaka, czy Broni.
Dotacja gminna przeznaczona jest na realizację 43 zadań. 11 ofert odpadło ze względów formalnych. W zamian za udzielenie dotacji z budżetu miasta gmina oczekuje realizacji programów szkolenia sportowego, w szczególności z uwzględnieniem rywalizacji w systemie sportu młodzieżowego. Gminna dotacja może być przeznaczona na realizację programów szkolenia sportowego, zakup sprzętu i wyposażenia sportowego, pokrycie kosztów organizowania zawodów sportowych lub uczestnictwa w tych zawodach, pokrycie kosztów korzystania z obiektów sportowych dla celów szkolenia sportowego, a także finansowanie wynagrodzeń kadry szkoleniowej.
Trzeba mieć świadomość, że z roku na rok rośnie liczba podmiotów ubiegających się o dotacje, a kwota dotacji jest stała. W związku z tym te podmioty muszą też mieć świadomość, że tych, z którymi trzeba się podzielić tą ogólną kwotą, jest coraz więcej.
Jak podkreśla sekretarz miasta, należy też pamiętać, że rolą gminy nie jest prowadzenie klubów, ale wspieranie podmiotów realizujących określone zadania publiczne.